Jest z nami trener Beniaminka Krosno, rocznik dwa tysiące piąty, Robert Rachwał. Cztery dzisiejsze spotkania, jak trener oceni postawę swoich zawodników?
Uważam, że były gdzieś tam lepsze, lepsze spotkania, ale też, też gdzieś tam gorsze. Zdobyliśmy w tych, w tych meczach gdzieś tam sześć punktów. Um, Uważam, że przed jutrzejszym gdzieś tam pojedynkiem to jest gdzieś tam niezła zaliczka w sumie, żeby, żeby powalczyć o, o podium. Także uważam, że nie było, nie było gdzieś tam źle. Aczkolwiek w spotkaniu z Jagiellonią uważam, że, że byliśmy zdecydowanie zespołem gorszym.
I pierwszą bramkę w spotkaniu siódma minuta pierwszej części w ogóle spotkania.
Dlatego gdzieś tam myślę, że, że tutaj ciężko, żeby, żeby tutaj liczyć na, w tym meczu o trzy punkty.
Bramka pierwsza dla drużyny Wisła Kraków. Bramkę strzelił zawodnik z numerem dziewięć Dawid Kuterma.
Natomiast w spotkaniu z Wisłą, które przegraliśmy cztery do dwóch, gdzieś tam fajnie żeśmy zagrali i, i troszeczkę zabrakło, ale uważam, że, że był mecz, którym na pewno mogliśmy, moglibyśmy w tym meczu wygrać. Także, także ogólnie niedosyt, ale, ale nie jest, nie jest też źle.
No właśnie, tutaj wszyscy obserwatorzy chwalili za to spotkanie z Wisłą, bo kilka takich pięknych akcji, w których wymieniliście pięć, sześć, siedem, osiem podań z pierwszej piłki, przedostawaliście się pod bramkę rywali, tej skuteczności jednak chyba troszkę zabrakło.
No dzisiaj rzeczywiście ta, ta skuteczność troszeczkę e, po, gdzieś tam przeszkodziła nam e, w tym, żeby, żeby tych bramek troszeczkę więcej strzelić i, i gdzieś tam zdaję sobie sprawę, że, że musimy nad tym popracować. Ale uważam, że, że też gdzieś tam niektóre sytuacje potrafiliśmy wykorzystać trudne i, i też bramki z, z dystansu, także, także myślę, że może jutro się akurat ta moneta odwróci i gdzieś tam będzie, będzie troszkę lepiej.
Na tle tych, no można powiedzieć, bardzo mocnych rywali, no bo Śląsk Wrocław, Widzew Łódź, Jagiellonia, Korona Kielce, tu drużyna z Krosna, no można powiedzieć, wygląda bardzo dobrze.
No myślę, że gdzieś tam nie, wygląda, nie wyglądało to źle, patrząc przez pryzmat całego dnia, ale tak jak mówiłem, uważam, że, że w meczu z Jagiellonią gdzieś tam no, no, drużyna zdecydowanie lepsza od nas i, i tutaj gdzieś tam przede wszystkim ten mecz pokazał, że, że musimy jeszcze ciężej na treningach pracować i, i trzeba być bardziej jeszcze pokornym, bo, bo właśnie ten mecz mi pokazał nam, kibicom i wszystkim, że, że przede wszystkim ciężka praca i, i tylko, tylko to. Także
Tak patrząc z boku na, na spotkania Beniaminka, to yy, no chyba z, ze zbyt dużym respektem zawodnicy podchodzą do rywali, bo zawsze tutaj oprócz meczu ze Śląskiem Wrocław to pierwsi tracili bramkę, później musieli gonić ten wynik.
no powiem szczerze, że, że gdzieś tam w tym w tym meczu z Wisłą troszeczkę zabrakło, zabrakło tej skuteczności. Natomiast odwołując się do tego pytania pana, to, to uważam, że rzeczywiście troszeczkę może za duży respekt, ale nie zawsze mamy taką sytuację, że, że gramy z takimi klasowymi drużynami, także po prostu no, zdaję sobie sprawę, że, że no tak wyszło po prostu w tym dniu, natomiast No cóż, no taka piłka, no niestety, no.
Jest po tych czterech spotkaniach sześć punktów, jest też szansa jeszcze na podium. Jutro jednak trzeba te spotkania wygrywać. Powalczycie o medale?
Na pewno powalczymy, aczkolwiek jutro czekają nas, uważam, że jeszcze gdzieś tam trudniejsze mecze niż dzisiaj, także na pewno nie będzie łatwo, ale trzeba gdzieś tam wyjść rano i, i też te trzy mecze powalczyć, o, o, walczymy o dziewięć punktów, także no zobaczymy, zobaczymy. Na pewno dzisiaj dużo, dużo takich wniosków z tych meczów. Były dobre momenty, ale też gdzieś tam słabsze. Uważam, że troszeczkę motorycznie odstawaliśmy od, od zawodników i, i gdzieś tam być może to się przyczyniło, że, że, że tak to, tak to wyszło. No ale uważam, że, że gdzieś tam idźmy powolutku i, i no zobaczymy jak jutro. Jutro myślę, że jakaś taka analiza będzie. Co do tych spotkań, to ja osobiście je przeanalizuję. Też muszę obliczyć, jak, jak procentowo celność podań wyglądała u nas, a jak przy, u przeciwników i wtedy gdzieś tam będą jakieś tam wnioski już takie troszeczkę większe.
Trener chwalił tutaj Jagiellonię, faworyt do zwycięstwa w tym turnieju?
Znaczy, wydaje mi się, że, że Widzew i Jagiellonia prezentują futbol bardzo dobry i, i, i ten, ale tutaj Wisła też bardzo fajnie się pokazała, także uważam, że ta trójka ma największe szanse na to, żeby, żeby, żeby gdzieś tam tutaj powalczyć o, o zwycięstwo na Profbud Cup dwa tysiące czternaście.
Dziękuję i powodzenia w jutrzejszych spotkaniach.
Dziękuję.